Cavaliada jest to najlepszy tour halowy w Polsce. Każdy z Polaków, nie tylko z Polaków, z zawodników europejskich chce brać w nim udział, chce w nim wygrywać, więc zwycięstwo znaczy bardzo wiele. Każdy z nas przyjeżdża tutaj po to, żeby właśnie wygrać w tym najważniejszym konkursie w Grand Prix, w którym to dzisiaj udało mi się odnieść sukces. Wszystkie moje konie skakały tu bardzo dobrze. Wczoraj zwyciężyłem w finale średniej rundy, więc super udane zawody. Publiczność myślę, że nie była zawiedziona, były emocje, była szybka jazda. Dla nas również super, jeśli tylu ludzi nas ogląda i kibicuje. Tak się złożyło, że koń, na którym wygrałem, jest w mojej własności, więc tym bardziej podwójna radość. Wygraliśmy razem.
Co roku to jest, no, zawody są przepiękne, super zorganizowane. No i oczywiście punkty do Pucharu Świata zdobywamy na tych zawodach i do rankingu światowego. I to jest super sport, bardzo, bardzo trudny przede wszystkim, no i wymaga więzi z koniem, z drugim zwierzęciem, tak jak z drugim żywym organizmem. I to jest w tym wszystkim najtrudniejsze, żeby zgrać to wszystko, żeby to wszystko funkcjonowało tak jak powinno.
To jest po raz drugi Cavaliada, ale to pokazuje, jak potrzebne są zawody konne. W zeszłym roku, jak robiliśmy, to się zastanawiali, czy to chwyci w Krakowie. Okazało się, że w tym roku już jest rekord w Polsce w ogóle oglądalności. W związku z tym będzie to kontynuowane i sądzę, że w przyszłym roku już będą te zawody na jeszcze wyższym poziomie, z innymi nagrodami, z tym anturażem zewnętrznym, międzynarodowym.